Cześć, tu Wasz serwisant od zmywarek. Dziś mamy do czynienia z problemem, który może wywołać niepokój każdego użytkownika zmywarki, zmywarka Siemens błąd E22. Wyobraźcie sobie sytuację, zmywarka, którą uruchomiliście z nadzieją na perfekcyjnie czyste naczynia, nagle wyświetla kod E22. Na pewno odczuwacie dyskomfort, gdy widzicie, że coś poszło nie tak. Ale spokojnie, zaraz wszystko wyjaśnię. Zmywarka Siemens błąd E22 oznacza, że urządzenie napotkało problem z odpływem wody. To zazwyczaj sugeruje, że woda nie jest skutecznie odprowadzana z komory zmywarki, co może prowadzić do poważniejszych problemów, jeśli nie zostanie rozwiązane. Co zrobić, gdy pojawi się zmywarka Siemens błąd E22? Przede wszystkim warto zacząć od sprawdzenia filtra odpływowego. Upewnij się, że nie jest on zatkany resztkami jedzenia lub innymi zanieczyszczeniami. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie węża odpływowego, upewnij się, że nie jest zgięty, zablokowany lub uszkodzony. Czasami problem może wynikać z niedostatecznego ciśnienia wody lub zatorów w rurach odpływowych. Jeśli po tych prostych krokach zmywarka Siemens błąd E22 nadal się pojawia, to może oznaczać, że konieczna będzie bardziej szczegółowa diagnostyka. W takim przypadku warto skontaktować się z profesjonalnym serwisem, który dokładnie sprawdzi system odpływowy i rozwiąże problem. Pamiętajcie, że każdy błąd ma swoje źródło, a odpowiednia diagnostyka i naprawa mogą uratować Was przed większymi problemami. Jeśli ten filmik Wam pomógł i chcecie więcej praktycznych porad dotyczących zmywarek, zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.